Pierdolę, jest! Obrócone! Obrócone, kurwa! Aaaa! Witam, witam wszystkich serdecznie. Eee, o, już widzę, że chyba drzwi otwarte. O, jakoś tak we łbie się, we łbie się pierdolnie drzwi otwarte. E, witam, witam wszystkich. Dzisiaj nie bez powodu założona Anita Maxwin. Na tym planie e, będę próbował pierdolić tego Maxwina na Lobster House'ie. Będzie jak będzie, zobaczymy. Nie wypłaca pieniędzy. Mówię, że dlatego nie wypłaca wam pieniędzy, bo musieli trochę wam kasy zajebać, żeby zrobić aplikację. Spokojnie, dokończą apkę i może tam oddadzą z dziesięć procent. Ale na razie musicie się dokładać do aplikacji. <laughs> Ja no śmieję się oczywiście. Jak myślisz, ile miesięcznie w sensie profit? Nie mam pojęcia. Ciężko to jest określić. A nie zmienili... O, czekaj, bo tutaj jest... Jest dobry potencjał na maksa. Tu jeszcze jakby dało dwadzieścia pięć. dwadzieścia procent w tygodniu, dwadzieścia pięć procent w weekend, większy live, pamiętaj. Dobra. To scam. Po drugie, kiedy na nim kurwa chcę wypłacić sześć razy, to nie oszukuj widzów. Jak kiedy wypłacisz siano na nim, kurwa, zdążysz to wypłacić trzydzieści razy. Przecież bardzo szybko. Jak to jest maksimum czterdzieści. Bardzo szybko wypłaca. Nie czterdzieści. trzydzieści dwa jest, cztery razy osiem. Siedzę, siedzę prosto, tak, tak jest git. Yy, więc będą takie smaki i to już będą w najbliższym czasie, bo już tam zapłacone i tak dalej. Ja źle zapłacił Adin Rossowi? Tak, tylko że problem jest taki, że Adin Ross robi to nielegalnie. On, Adin Ross streamuje beta tak samo jak wy byście streamowali w Polsce. To jest identyczne. Tylko że jak Adinowi Rossowi dają karę, a jak już się o to postara, żeby mu dawali karę, to, to zobaczycie. To się nie wypłaci z Adin. Bo nie ma co kur... Wiesz, ten Adin bez sensu. Streamuje na tym, znaczy streamował na tym Kiku, dostał kasę od Kika, dostał kasę od Kika i ciągle mało. Nie gryzie się ręki, która ci karmi. On przeszedł do konkurencji. O k***a! O k***a, poczekaj! Coś tutaj? tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć? Prawie, prawie. <clears throat> Rozliczaj? Co rozliczaj? Jeszcze cztery minuty. Prawie. Reklamuję od roku i trzech miesięcy.
Więc raczej bym już zorientował się, że to scam. Nie, normalne kasyno. Glo normalnie używa Payu, karta płatnicza, blik za cały miesiąc, rok sum. No ale Glo jest dużo wie... Okej, jest dużo większe niż B Z R. No, taktykolin? Tak. A w Raciążu bywałeś? Byłem tam kiedyś na, ogni na ognisku jakimś. Ale tam tyle k***wa jest, że ja p***ole. Naprawdę, wlę wylęgarnia k***wa w tym Raciążu jest. A ty jesteś kokosnusiorek stamtąd? Czemu sabotujesz predykcję pod siebie? Przecież nawet nie ma predykcji jeszcze. Jak mogę sobie... Okej, okej. Okej. Coś tu się może z tego urodzić. To ta od Krzesimira? Tak. Tak, tak. Pani Gosia. Pani Gosia Topka. Oj, Maxwina tutaj to bym przyjął. Ale to powiem wam, że tak się chyba smaży się na takiego Maxwinka. Już sprawdzam, ile to jest Maxwinek. To jest piętnaście K X czy dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć. To musiałoby mi wpaść pół miliona. Jeszcze daleko <laughs> do pół miliona. Może coś się gotuje, no. Zobacz. Tutaj połączy? Tak. Na razie to robimy mnożniki. Im więcej połączeń, tym lepiej. Zaprosisz panią Gosię na streama? Nie, no co ty. Mam dziewczynę, nie mogę dziewczyn zapraszać na streama. Ja się nie mogę, nie chcę nawet. Już miałem dużo propozycji takich, że, że ktoś chciał przyjechać do mnie na streamka. Na przykład ta Bad Girl Sandra mówiła, że może przyjechać potańczyć na streamku, ale no nie, nie chcę. Ja chciałem tylko, żeby filmik nagrała. W sensie ten reklamujący matkę. Jeszcze ostatnio chciałem D J za siebie, no ale to jak Monika by była w domu, to wiesz. A jak Moniki nie ma, to nie będę przecież obcych bab zapraszał. Szanujmy się. Musisz być cicho, jak grasz w Sugara, bo faulujesz. Przy kurwa. No nie, no to jeszcze siedem spinów. Naprawdę tu może, może... Kurwa, no ładnie, ładnie, ale lepsze symbole teraz się przydadzą. No, kurwa, no, no. Ach, przepięknie, ale tutaj jeszcze ostatni. Aj tam. A nie, dobrze, dobrze. Ale tu jeszcze, ja myślałem, że tutaj p***olnie, dobra. Jest do, jest do jebania. Przepięknie. Ale mogło jeszcze więcej. Po dwa tysiące.
Ale bym was teraz oszukał, jakbym zaczął kupować te. Ale już nie będę taki. Chociaż te, te pierwsze też potrafią rzucić bombę tysiąc. I wtedy na takiej stawce, jak bombę tysiąc masz, to idzie się zesrać. Twój dietetyczny sam trener nic, nic nie gada, że tyle Red Bull. Eee, co to ma wspólnego? Jeżeli mam ciśnienie dobre, tętno mam dobre, to... Zresztą no, dwa Red Bulle na dzień to chyba można sobie wypić. Sam siebie. No tak, racja. <laughs> Zaprosić Dzigi i Wisła Szark na stream, albo chociaż bez da współpracę. Mu nie, na pewno. Sama Monika, co kiedyś z nią byłeś, czy, czy inna? Nie, jestem z Moniką już bardzo długo. Nawet nie wiem ile. Ale mieliśmy, mieliśmy krótką przerwę, tam chyba na, na trzy miesiące. A tak to jesteśmy już chyba trzy lata razem. Licząc to przerwę. Dawaj na kibel? Nie, nie, nie. Kibelek odrzucam. Czemu Dzigi nie? Nie, no nie będę, nie chcę się, nie chcę utożsamiać firmy Bezer z taką, z takimi osobami. Pierwszy bonus! Pierwszy bonus! Gratulacje dla panów, gratulacje. Pierwszy bonus. Kurwa, w gazie ten matik dzisiaj. Naprawdę jest w gazie. Po bonusie. Piąty teraz leci, ostatni. No to musiałoby ile dać tutaj? Musiałoby dać dziewięćdziesiąt tysięcy. A nie zapowiada się. Gotowanie w nowym fartuszku. Ten fartuch nie jest do gotowania, tylko do spinowania. Więcej tych połączeń, no. Okej. Dobra. I teraz tęczę. Tęczę, kurwa. Tęcza, chociaż jedna, no. Nie, nie, no, nie, nie mów nawet. Pierdolony, skurwysyn. O mój Boże. No i mówię ten fakt. Jest predykcja, panowie. Czy obrócę wager, metoda all-in, każdy bonus. pięćdziesiąt tysięcy trzeba obrócić, dziesięć tysięcy mam. No i, i metodę, metodą all-ina. Pierwszy slot Le Bandit. A jak inaczej? Jak inaczej można zacząć, jak nie Le Bandit? Kurwa, się skończy tak jak wczoraj. Dobra, bez turbo. Na nowe saldo nie starczy? Starczy, przecież nie przegram od razu wszystkiego na zero. Po walce będę czekał stacką, będzie posypany i Red Bull na popite. Dobrze.
Dobra, jest chociaż garnek. Ale no to jak to, co zbierze w garnku, to i tak i tak. Słaba sytuacja. Dobra, wiadomo już chociaż, że zera nie będzie. Rób, rób, tutaj więcej połączeń. Okej. Okej. Dobra, no coś tam się, coś tam się tworzy, tak? Nie tęczy już sto procent? Przecież dało właśnie. Mhm. Mhm. I teraz jedna tęcza jeszcze. Dobra, dawaj jedną tęczę. Jedna tęcza. Jedna... Jest tęcza! Garnuch! Jest garnuch! Ohohoho! Ohoho. I tutaj teraz mnożnik. Albo drugi garnuch. Jest drugi garnuch i metoda... Metoda pięćdziesiąt. Moneta. Mnożnik tutaj. Dużo miejsca na mnożniczki. O kurwa! Ja dole jest! Obrócone! Obrócone, kurwa! Aaaa! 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 Ja pierdolę! Bandyta! Ja pierdolę! Kurwa! Pierwszy bonus all in! Ja pierdolę! Największa wygrana! Nie, na Sugar Rushu było większa. Ale zadolił! Ah! Ja pierdolę! No i takiego bandytę to ja szanuję! Uważajcie, bo to jest też za dziesięć ka. No ale bandycie też było za dziesięć ka. Może tu jeszcze coś z tego się jeszcze może, wiesz, coś urodzić. Ustawię produkcję na jedną minutę. Wiem, trochę za dużo, no ale no i tak muszę... O, giveaway, a to już był giveaway, to następny będzie. I tak muszę trochę to przedłużyć, bo... No... Okej. Powiem wam, że coś tutaj może się stać nawet. Mhm. Może coś z tego być. Gdzie to obstaje wykrzyknik strona i tam masz predykcję. No, powiem wam, powiem wam, że może ugotować coś. Skaterek jeszcze. Może ugotować i chyba ugotuje powyżej jedenaście przecinek dwa ka. jedenaście przecinek dwa było tak. Tu, tu, tu. Tutaj. Ostatni spin. Skaterka tutaj. Ale i tak to po... Ile? jedenaście osiemset czterdzieści cztery. Dobra. Gramy.
Rzuć chociaż jeszcze jednego tego skatera. O Jezu. No to ciężary. Ciężary. Które kręcisz dziś? Już w ostatnie. Duże ciężary. Nie ma co oglądać nawet chyba. <clears throat> Ciężary kiedyś trzy ładnie dały, no. Kiedyś tak. Największy win ogólnie na kaczkach miałem podczas kiedy trzy skatery wypadły. Muzyka? A co to? Nowa jakaś... Kiss F M Ukrainka jakaś leci? Może by, może być, dobra. Wykrzyknik song, tutaj nowa muzyczka leci. Nawet fajna, nawet nie zauważyłem, kiedy się zmieniła. Spokojnie. No, czekaj, czekaj, poczekaj, czekaj. Poczekaj, czekaj. Zobacz. No kur... jakbym dokupił, to może by i było. Ale no nie dokupuję. sześć tysięcy osiemset, nie oddało. Dobra, daję hosta. Wykrzyk, host do szymool dwadzieścia cztery na siedem. Widzimy się jutro po, po dziewiętnastej, panowie. Trzymajcie się i dobranoc. <clears throat>